Pięknie. Witam wszystkich serdecznie. Podczas ja tutaj widzę, że coś na Instagramie jestem jakoś prześwietlona. Natomiast to jest już nasze 24. spotkanie. Spotykam się jak zwykle w przestrzeni światła i przestrzeni serca. Dzisiaj kolejna medytacja, praktyka serca przed nami. Dzień dobry. Kochani, robimy to po to, aby łączyć się z naszym sercem, aby wyrobić w sobie taki nawyk, kiedy jest trudno, kiedy jest emocjonalnie góry i doliny, to żeby wracać do tego oddechu, on jest świetny do samoregulacji, on świetnie pomaga nam redukować stres, wpływa też prozdrowotnie na wiele funkcji naszych życiowych, więc to jest, można powiedzieć, samo złoto i to ta praktyka tutaj, która sprawia, że możemy wyrobić sobie taki nawyk, jest czymś pięknym, jest czymś wspaniałym i naprawdę można powiedzieć, że gra jest warta świeczki. A tematem naszej dzisiejszej lekcji, ja widzę, że tutaj coś się z moją twarzą, jestem jakaś prześwietlona, ale nie wiem, czy ja mogę coś z tym zrobić. Jest jak jest. Dobra, zostawiamy tak. Ważne, żeby było słychać. Dobra. Ważne, żeby było słychać. Nie wiem, czy jak się tak o, jak idę tak, to jest chyba to samo. Dobrze. Tematem dzisiejszej lekcji jest kim jestem. Kim jestem? Tak sobie pomyślałam, że w kontekście tego pytania, kim jestem, to to podświetlenie <laughs> może ma służyć, żebym zobaczyła, kim jestem. Że jestem prześwietlona, żeby jeszcze wyraźniej na to popatrzeć. Okej, no to kim jestem? I to nie jest pytanie w kontekście, w jakiej roli w życiu występuję, czy jestem mamą, córką, coachką, trenerką, sąsiadką, przyjaciółką. To o nie takie tutaj, nie o takich rzeczach mówimy. I to jest bardzo ważne, bo kiedy my przestajemy identyfikować się z tymi etykietami, to odsłania się nasza esencja. I dzisiaj właśnie o tej naszej boskiej esencji, w kontekście tego, że my często tego Boga szukamy na zewnątrz. A z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia, ta nasza boska esencja jest w nas. I to dzisiaj chcę z Wami eksplorować i badać i odkrywać na jeszcze głębszych poziomach, ponieważ to jest dla mnie coś bardzo ważnego, bardzo istotnego i też chciałam Was do tego bardzo mocno zaprosić. Zadawałyśmy sobie już takie pytanie tutaj w naszej przestrzeni, kim jestem, gdy nikt nie patrzy.
A teraz zadajemy pytanie, kim jestem? To jest pytanie, które wielu nauczycieli duchowych sobie zadaje i zadawało swoim uczniom. Kim jesteś? Kim jestem? I za każdym razem, kiedy dzieje się coś w ciągu dnia, to możecie wrócić do tego pytania, kim jestem? Bo na głębszym poziomie doskonale na pewno wiecie, że nie jesteście swoimi myślami, emocjami, tym, co się dzieje, tylko czymś znacznie, znacznie większym. I tak jak słowa Jezusa, ja jestem drogą, prawdą i życiem, to jakby popatrzeć sobie na te słowa w takim kontekście metaforycznym, takim duchowym i naszego rozwoju, no to ja jestem drogą, jesteśmy cały czas w podróży życia i wiele rzeczy się dzieje w naszej podróży, są góry i doliny, mamy różnego rodzaju kryzysy, które pozwalają nam się rozwijać. O, tam chyba nawet leci samolot w tej naszej podróży właśnie. Czasami, to może się odniosę do tego, co się dzieje na zewnątrz. Czasem nam się wydaje, że poruszamy się szybciej, jedziemy ekspresową trasą. Czasem wydaje nam się, że lecimy samolotem, a czasami czujemy, że jesteśmy w utknięciu gdzieś pomiędzy. To jest jedna rzecz. Jestem drogą, jestem prawdą. No właśnie ta prawda jest z mojej perspektywy kluczowa. Prawda, jak wiecie, ma, albo nie wiecie, to się dowiecie, ma bardzo wysoką częstotliwość i dlatego dążymy do prawdy, jaka by ona nie była. To ona też nam pozwala wracać do tego, kim jesteśmy naprawdę. No i życiem. Życiem. Czyli to, co czasami zadaję takie pytanie, co jest w tobie żywe? Co jest w tobie żywe teraz? Nawet teraz możecie sobie zamknąć oczy i sprawdzić, co jest we mnie teraz żywe. Może nie było żywe miesiąc temu, nawet 3 dni temu, co teraz jest żywe we mnie. Szukamy życia, bo jak wiemy, jest ruch ku życiu i ku śmierci. Szukamy tego ruchu ku życiu. Więc to w takim wielkim skrótem, natomiast zapraszam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, żeby to pytanie, kim jestem, towarzyszyło Wam przez cały tydzień, albo nawet <laughs> jak powiedziałam, przez cały tydzień, to niezbyt mądre było, przez całe życie, natomiast żebyście byli w takiej uważności na to pytanie. Oczywiście wywołujemy je teraz i wkładamy je w pole, więc ono będzie się zapewne przejawiać Wam też w ciągu dnia. To chyba tyle. Jeśli miałybyście jakieś pytania, to piszcie.
A najważniejsza jest teraz ta nasza praktyka. Chciałam tylko, żebyście poczuły w jakim... O, proszę, już nie jestem oświetlona. Chciałam tylko, żebyście poczuły, w jakim kontekście to pytanie będziemy sobie dzisiaj zadawać, że tu nie chodzi właśnie o tę naszą rolę życiową, tylko ja to widzę tak i będę to bardzo często powtarzać, że my mamy tak jakbyśmy, jak tutaj jest ta karteczka na grafice, to my jesteśmy obklejeni, można powiedzieć, tymi karteczkami i to są nasze mechanizmy obronne, traumy, różnego rodzaju programy rodowe i tak dalej, i tak dalej. I my za każdym razem, jak ściągamy tę jedną karteczkę, drugą, tu jakąś maskę, tu coś tam, to odsłania się nasza esencja. A w esencji nosimy boskość. Więc to jest o tym Bogu w nas. Ja to tak czuję, natomiast najważniejsze, żebyście sami sprawdzali, sami eksplorowali, bo ja mogę mówić różne rzeczy, natomiast najważniejsze, i ludzie będą mówić różne rzeczy, których słuchacie, oglądacie, czytacie, natomiast najważniejsze jest zawsze to, żeby przepuścić przez siebie. Okej, to jest jej prawda, a jaka jest moja prawda na ten moment? Jak ja na ten moment to czuję? Bo przecież jak się rozwijamy, to to się zmienia. Ja teraz jestem inna niż ta Magda, która była miesiąc temu, nawet kilka dni temu i za tydzień też będę inna. I tak samo jest z każdym z nas. Okej, dobrze kochani, no to w takim razie teraz zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie, żebyście sobie zamknęli oczy, położyli rękę na sercu. Na razie poobserwujcie, jaki ten oddech teraz jest. Zaraz go będziemy sprowadzać do konkretnego rytmu, ale na razie zobaczcie sobie, jaki on jest teraz w Waszym ciele. Jak się czujecie. Możecie w ogóle zrobić sobie taki skan i zobaczyć, co się w Waszym ciele w ogóle dzieje, jak się czujecie. I teraz jak już macie taki wgląd w to, co w tym moim ciele jest, może coś boli, może gdzieś jest jakieś napięcie, to teraz przejdziemy do oddechu 5 na 5. Jesteśmy w oddechu 5 na 5, 5 na wdech, 5 na wydech. Wyobrażamy sobie, że ten wdech i wydech przepływa przez nasze serce i otula nasze serce. Czyli to jest oddech skoncentrowany na sercu. W ten sposób zwiększamy zmienność rytmu zatokowego serca. Nasze serce to bardzo lubi, wpływa to, tak jak już na początku mówiłam, na wiele bardzo różnych obszarów życia, zdrowia, koncentracji, emocji i to oczywiście wszystko wpływa pozytywnie.
Dobrze, to w takim razie, jak już macie zamknięte oczy, rękę na sercu, jeśli Wam z tym jest wygodnie, to ja teraz na początku będę odliczać, żebyśmy wszyscy weszli w ten sam rytm. Jeśli komuś ten rytm byłby niewygodny, to może wejść w inny rytm. Ważne, żeby wydech był dłuższy niż wdech oraz żeby się mieścić między 10 a 15 sekund. My tutaj robimy oddech 10-sekundowy. Możecie trochę go wydłużyć, chociaż zazwyczaj wiele osób mówi, że chciałoby trochę krócej, więc, ale to poczujcie, jak wy byście chcieli. Super, jeśli to będzie to 10 sekund lub 15, natomiast najważniejsza jest ta intencja koncentracji na sercu, a jeśli będą pojawiać się jakieś myśli, to je zauważajcie, co nie oznacza, że jak się myśli pojawiają, to trzeba za nimi podążać. Dobrze, no to w takim razie teraz zapraszam do koncentracji. I wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i jeszcze raz wdech. 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I jeszcze raz wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I teraz wyobraźcie sobie, jak wasze serce, są w nim ukryte drzwi i otwierają się te drzwi i możecie nawiązać relację, dialog ze swoim sercem. Zawsze możecie swojego serca o różne rzeczy zapytać. I dajcie takie pytanie w przestrzeń, utrzymując cały czas uważność na sercu, oddech na sercu. Kim jestem? Kim jestem? I zobaczcie, co się pojawi, jaka informacja przyjdzie z pola. Czy pojawi się jakiś obraz, czy jakieś słowo, czy jakaś informacja. Kim jestem? Kim jestem w swojej esencji? Kim tak naprawdę jestem? Bo przecież było tak, tak wiele programów różnych, które były wygrywane przez całe życie nam. To kim ja jestem? Zadajcie to pytanie i puśćcie w pole. Zobaczcie, co się pojawi. Jeśli pojawiają się jakieś odgłosy z zewnątrz, to pamiętajcie, że wszystko sprzyja. Wszystko sprzyja tej medytacji. Wszystko jest właściwe, jakie jest. Kim jestem? Jak ja się z tą odpowiedzią mam otwarte serce. I jak przyszedł ten obraz, to słowo, to poczuj i zapytaj też tak intuicyjnie, to co mogę robić dzisiaj bardziej, żeby wyrażać to, kim jestem? Co mogę robić dzisiaj bardziej, żeby wyrażać to, kim jestem? I zobacz, jaka odpowiedź przyjdzie z pola. Czy to będzie jakiś obraz, jakieś słowa, co się pojawi. I weź ten obraz, zakotwicz w swoim ciele, w swoim umyśle i weź głęboki wdech Wydech. I jeśli jeszcze macie ochotę, to na chwilę możemy wrócić do oddechu w przestrzeni serca. Wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I wróćcie do takiego oddechu już w swoim tempie. Jeśli potrzebujecie, to możecie wziąć takie i uwolnić to, co w gardle zalegało. Rzeczy, które nie zostały wypowiedziane i gdzieś tam się kotłowały. I otwórzcie oczy, wróćcie do tu i teraz i zobaczcie, jak teraz ma się wasze ciało, jak się czujecie. I co jest w was żywe. No i kochane moje dusze, zapraszam Was dzisiaj, <laughs> jak powiedziałam, przez tydzień i przez całe życie, do zadawania sobie tego pytania, kim jestem. To jest pytanie bardzo pomocne, zwłaszcza gdy zaczynają dziać się rzeczy niespodziewane i trudne i my idziemy w tę narrację tych myśli, tych emocji. I gdy zadamy sobie to pytanie z tego poziomu obserwatora, kim jestem, i docieramy do tego, że ja przecież jestem czymś znacznie, znacznie większym, to często nasza perspektywa się zmienia. I też przeżywanie tych emocji jest inne i myśli, bo już patrzymy na to z innej perspektywy, nie z perspektywy dramatu, tylko z perspektywy znacznie szerszej, z tej boskiej naszej esencji, o której mówiłam. Więc kochani, ja Wam z całego serca życzę, żebyście doświadczali najgłębiej tego, kim jesteście, bo tych programów jest bardzo dużo różnych, gdzie nam się wmawia, kim my jesteśmy i co mamy robić i tam jest dużo, dużo lęków w tym, poczucia winy i wstydu. A jak docieramy do naszej esencji, to tam jest miłość, spokój, radość oczywiście. Ta droga, ona jest przez te wyparte emocje, z którymi trzeba się spotkać i które te wszystkie nasze części czekają na przytulenie i uzdrowienie. Cudownie, cudownie, że byliście. Oczywiście jutro 7:07 widzimy się znowu.
Ja się nazywam <laughs> Magdalena Łukaszewska, tak nie ma to jak przedstawić się na samym końcu, ale ciągle zapominam. Jestem coachką, trenerką, jesteśmy w przestrzeni lekcji światła, gdzie odkrywamy nasz nieograniczony potencjał i gdzie też łączymy się z polem naszego serca tutaj podczas tych praktyk. Informacje i namiary na mnie, jeśli ktoś by się chciał skontaktować, znajdziecie pod materiałem. Zapraszam do kliknięcia w ekran, do polubienia, subskrypcji i do bycia połączonym przede wszystkim z tą esencją, z tym, co w nas, wdzięczności. Ja też dziękuję bardzo do tego, co w nas prawdziwe. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Co jest prawdą? Co jest prawdą? To sobie każdy z nas potrzebuje sam odpowiedzieć i sam to poczuć. Kochani, dzięki wielkie. Dzięki za serduszka, dzięki za Waszą obecność, za Wasze otwarte serce i widzimy się już jutro. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.